Zobaczcie, takie danie jeszcze gorące, ale wiatr się zerwał.
Znajdujemy się w Chiang Mai i jedziemy skuterem przez miasto na północ wzdłuż rzeki.
I jedziemy do jednej kawiarni.
Po drodze próbujemy lokalnego jedzenia
Bardzo dużo grzybów, chili.
i zupełnie przypadkowo zaglądamy na targ.
A zobacz, to jest chyba tofu, nie? A to są różowe jajka. To jest kupione w 7-Eleven. 3 z kawałkiem, 4 zł, nie?
A na samym końcu trafiamy do niesamowitej kawiarni nad samą rzeką.
Te kawiarnie tutaj wymiatają. Nie byłem w takiej kawiarni, nie? A my jedziemy wzdłuż rzeki, bo są fajne restauracje i kawiarnie i jedziemy do jednej kawiarni. Musimy wjechać pod most. Jakaś szybsza trasa idzie na górze, a my musimy przejechać dołem. Pojechaliśmy bez mapy prosto wzdłuż rzeki. Ja jestem głodny i wylądowaliśmy na jakimś targu przy świątyni. Ja muszę najpierw coś zjeść chyba, wiesz? Przekąsić. I tu jest jakiś targ.
A tak wygląda typowy lokalny targ w Tajlandii. Ale zobaczcie na ten taniec latających torebek jak na karuzeli. Pełni bardzo ważną funkcję, bo odgania muchy od jedzenia.
Masa jedzenia, ale nawet nie mam pojęcia, co jest czym. Ale zapach kolendry czuć. Którędy? Ale grzyby fajne różne, boczniaki. Można kupić, żeby po prostu sobie gotować. Jakby tutaj mieszkać, nie? Przez pół roku, to ja bym przyjeżdżał na taki targ. Się nauczyłbym gotować lepiej jakieś azjatyckie potrawy. A co to jest? Jakiś taki wielki korzeń, suszone ryby. A zobacz, to jest chyba tofu, nie? Ale kurczę, chciałbym takie tofu spróbować. A jedno jest żółte, ciekawe z czym. A to są różowe jajka, one są specjalną techniką robione. Tu bardzo mogą mieć parę miesięcy i są dobre do jedzenia. W środku białko jest czarne, ale ryby, wędzone chyba ryby. Wyszliśmy z targu, tam no, można zaryzykować, można coś kupić, ale przeważnie to jest mięso, jakieś kurczaki, ryby, takie wiecie, z jakiegoś grilla. Trochę się cofamy, bo tu są jakieś żarcia wszędzie oczywiście. Myślę, że to nie problem i zaraz coś pewnie znajdziemy. Fu, jest gorąco. Są chmury, ale jest upał. Ja mam już taki troszeczkę spadek cukru, czy wiecie, bo nie jedliśmy, jedliśmy na śniadanie tylko owoce. Ten market myślę, że odżyje dopiero pod wieczór, a jest jeszcze wcześnie, więc myślę, że za 2-3 godziny tam będzie dużo ludzi. Skończą pracę, przyjadą na market, na zakupy, na jakieś żarcie, przekąski. Dużo tych knajpek jest zamkniętych, tych straganów jest pozamykanych, więc może coś kupimy w 7-Eleven i jedziemy dalej. Tutaj soczki wciskane. Ogólnie z głodu tu się umrzeć to nie da. To jakieś śmieszne sklepiki lokalne też są, nie? W sensie 7-Eleven to jest taki dobry sklep, wiadomo czego można się po nim spodziewać. Jest klima. No i to, że jest klima, to też jest dobre, <laughs> żeby czasami wejść do klimy, odpocząć. Trochę idziemy się schłodzić. Zakupy w 7-Eleven, patrzcie, można kupić taką bułę. To akurat jest wersja warzywna, nie? Wegetariańska, ale macie różny, różny farsz. Kosztuje 30 batów, czyli tam 3 z kawałkiem, 4 zł, nie? Jak smakuje? Może być, nie? A ja kupiłem taki w ogóle danie z ryżu. Też za 30 batów, takie tutaj.
To jest właśnie... Ja bardzo lubię to danie. W ogóle szokujące jest to, że to danie, jak kupicie takie w 7-Eleven podgrzane, smakuje praktycznie jak w restauracji. Jest mega dobre. To jest ryż z takim jakby sojowym mięsem ala i holy basil, czyli ta święta bazylia tajska i chili. I to jest naprawdę pikantne. Możecie dostać kataru, jak to zjecie. Tylko teraz muszę gdzieś to jakoś otworzyć i zjeść. A chodź przejdziemy przez ten most, bo tutaj, zobaczcie, rzeka, płynie rzeka Ping.
Rzeka Ping była przez wieki głównym szlakiem handlowym północnej Tajlandii. Nad samą rzeką stoją domy, mosty, kawiarnie oraz pola uprawne.
Tam nad rzeką widać, ludzie mają domy na takich palach wysokich. Tak, jak się odbije tu kawałek w góry, to jest też tam jakaś świątynia. Ogólnie świątynia tu jest, to wszędzie świątynia. Nie ma sensu też do wszystkich wchodzić, bo ogólnie wiadomo, wyglądają podobnie. A mnie interesują takie świątynie przed w lesie, zrobione z drewna. Chciałbym do takiej jeszcze tutaj pojechać. Do głowy mi nie ucina. Jednorazowe sztućce dostajecie. Wiadomo, ekologiczne to nie jest. Zobaczcie, takie danie jeszcze gorące, ale wiatr się zerwał. Tak wygląda, że macie, o nawet, a co to jest? Grzyb chyba nawet. Takie sojowe, wiecie, ala mięso. Widzę, że są grzyby shiitake, święta bazylia i nawet ryż brązowy z łupinami. Ogólnie rzecz biorąc, to jest zdrowe danie. To jest kupione w 7-Eleven za kilka złotych. Wylądowaliśmy znowu w restauracji wegetariańskiej i to jest druga, bo to jest ta sama, się nazywa Shan Vegetarian Food. Zobaczcie. My wczoraj jedliśmy w tej knajpce tylko w innym miejscu, bardziej bliżej Starego Miasta. A teraz jesteśmy w innym miejscu. A Olga dostała takiego kokosa. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Mega wielki, zimny, dużo płynu, nie? Dużo tego soku z kokosa. A ja czekam na swoje jedzenie, zamówiłem aż 3 dania. Już wypiłem sok, 30 zł, 3 dania i sok. Ciekaw jestem tych dań, jedno znam, a dwóch jeszcze nie jadłem. Z tą świętą bazylią, tak jakby sojowe mięso i do tego dodają od razu rosołek. To nie jest napisane, ale to jest chyba taki zestaw, że jest taki rosołek, ryż. To jest mega dobre i ostre. A to jest zupka, wygląda... Już ja zapomniałem, co ja zamówiłem, ale to jest zupa grzybowa. To jest bardzo dużo grzybów, chili, trawa cytrynowa chyba. Tu są chyba też ziemniaki. Wygląda to super. Jaki kawał chili.
No nieźle.
Wow. Czuć ostrość. Kapsaicyna. Mega dobre. To ogólnie ciężko jest zjeść coś niesmacznego.
อ่า อันนี้คุณยูกินได้ไหม
Takie grzyby smażone. Różnego rodzaju grzyby tutaj są i do tego jest jeszcze sos. Jakiś słodko, ostry zapewne. To obstawiam, że są enoki. Tutaj sosik i się macza w sosie. Myślę, że to są enoki i są pewnie jakieś... O, to jest może boczniak. Taki urwany, a to są grzyby enoki. Patrzcie, jak się usmażyły. To jest takie cienkie grzybki. Mega dobra przekąska. Zamiast takich nuggetsów z kurczaka można takie grzybowe sobie zrobić. Też w panierce z dobrym sosem. Enoki, takie białe. Tutaj wszędzie jakaś kawa, ale my jedziemy do takiej dobrej kawiarni. Widziałem na zdjęciach, że mają dobre ekspresy, sprzęty. W ogóle wygląda mega ładnie ta kawiarnia. A zaraz dalej jest kolejna mega ładna kawiarnia. Tutaj niby po lewej, wiesz? The Baristro. Okej, to jest tutaj. No, wygląda super. Patrzcie nawet. Niektórzy jeżdżą też takimi motorami. Też ktoś nagrywa, bo widać, że ma na kasku przyczepione mocowanie do GoPro, do kamerki. Ta kawiarnia w ogóle jest nad rzeką, ale jest wielka. Zaraz już będą wszyscy na mnie patrzeć. No patrzcie. Fajnie wygląda, bo jest tak betonowo. Hello. Spory wybór jest tych kaw. A, to są kapsułki. Patrz, zobaczcie, to są kapsułki specialty. Chiang Mai? O, fajnie było coś takiego kupić, nie? No, koszt to jest 400 bahtów, prawie 50 zł kosztuje ta paczka kawy. 40 kilka, ale to tak jak u nas w Polsce tak naprawdę specialty. A, to już zmielona jest kawa. Ciekawe, czy mają w ziarnach taką. Jakby mieli w ziarnach, to by było fajne. Ja lubię takie próbki. No, ty to masz duży wybór. Matcha, cheesecake, green tea, tutaj masz jeszcze. Patrzcie, jaki tu jest design, taki surowy, jest dużo betonu, a jednocześnie dużo światła. Tutaj macie, w suficie są takie fajne przeszklenia. A tutaj ten dach nawet tak się schodzi, nie? Że on jest na skos, schodzi do góry ten świetlik. Thank you very much.
Water for this.
Water.
Yes, thank you.
Ah, okay. Okay.
And espresso.
So, yes. Thank you very much. I teraz można wyjść na zewnątrz i pójść nad rzekę. Tutaj też można siedzieć, też jest klimatyzacja w ogóle ogromna to jest, nie? Tutaj można wyjść.
No i gdzieś sobie usiąść.
Może tutaj? Na razie może tutaj, zaraz pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda dalej. No tutaj zobaczcie, wentylator działa, trochę powietrza. Jeszcze tutaj takie drzewo. Fajnie to wygląda, no. Ale wiesz co, chyba na górze nawet można usiąść. No, zagospodarowane to jest naprawdę wow. Tutaj tam takie betonowe stoliki.
Zejście nad rzekę. A rzeka ma taki kolor. Nie dlatego, że jest brudna, tylko po prostu chyba tutaj tak jest. Taka błotnista. Tu nawet można usiąść w takim domku. Tu jeszcze jest jakiś budynek? Ty, a co tam jest? Meeting room. Chcesz tu iść? Nie, to się płaci. Zobacz, że 750 za godzinę batów. Rezerwacja, że można się zamknąć i jakieś spotkanie biznesowe zrobić. Ale zobacz, tu też można usiąść. I to jest w ogóle sieciówka. Oni mają tych knajp w Chiang Mai kilka. I myślę, że chyba ogólnie w Tajlandii mają ich sporo. Ale to nie wygląda jak taka sieciówka, nie? No, taka bardzo dobra kawiarnia. Ja zamówiłem espresso z medium roast, też tutaj z ziaren z Tajlandii. I tutaj zamówiłem espresso on the rock, czyli takie espresso z lodem. Wielka kostka lodu i espresso na tym. No i do tego woda. Olga ma jeszcze jakiś japoński deser i takie jakby americano z sokiem pomarańczowym, czyli tak naprawdę, że wlewa się sok pomarańczowy, dodaje lód i na to się wlewa już zrobione później espresso i tu jeszcze jest rozmaryn. Te kawiarnie tutaj wymiatają. A teraz przejdziemy się na górę. Zobaczcie, zobacz, chodź zobaczymy w prawo. W ogóle tu jest już dach, nie? Tak jakby strych. To jest ostatnie piętro, ale ile tu jest w ogóle pomieszczeń? No zobacz, jakie są metalowe krzesła. Wszędzie gdzieś można usiąść, sobie chillować, pracować na komputerze. No w ogóle mega to wygląda. Tutaj, tu takie wycięcie w ogóle ciekawe jest w ścianie. Jest szyba wstawiona. Te żaluzje są, też dają fajny klimat, tak przyciemniają. Tu jest w ogóle, zobacz, takie wyoblenie, nie?
Tak.
I tutaj szyba jest. Tam możecie wyjść jeszcze na balkon, taki tarasik. Tu jest kolejne pomieszczenie, patrzcie jakie duże. Stół wielki, nie wiem, w kilka osób można usiąść i pracować. Kolejne miejsca do siedzenia. <laughs> Firanki, taki fajny, fajny klimat tu panuje. Tak wygląda taras. Widać rzekę. Tu akurat nie ma dużo stolików, jest jakieś takie stare krzesełko. W ogóle też ciekawe. A tutaj jest parking, tu zaparkowaliśmy skuter. Nie byłem w takiej kawiarni, nie? Żeby aż tyle było, wiesz, nie? Żeby aż tyle było pomieszczeń, że można usiąść i sobie kawę pić, pracować.
Tam jakaś willa, patrz, robią. No tak jakby cały willę kupiono, bo
Tak, taka jakby wielka willa kupiona i zmieniona w kawiarnię. Pewnie to były jakieś chaszcze, nie? A po prostu wycięli to, wylali betonem, zostawili te drzewka. Sami do końca nie wiemy, ale chyba po prostu będziemy jechać skuterem wzdłuż rzeki i patrzeć na jakieś miejsca. Co, się zbieramy dalej, tak?
A co dalej zobaczycie w kolejnym odcinku. Widzimy się i życzymy Wam pysznej kawy.